Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z Krajowej Konferencji Kościoła, yy, która odbywa się w Warszawie w Radości. czterdziesta czwarta konferencja. Pokażę Wam, jak wygląda nasze hasło. Nasze hasło to jeden fundament. Yy, tu jest stół prezydialny, bo mamy również sesje formalne związane z zmianami prawa, które zawsze gdzieś tam staramy się ulepszyć. Tu dzisiaj było Sławek Zawadzki mówił o, o macha do nas, mówił o y, właśnie o roli y, mediów społecznościowych, co myślę, że jest bardzo ciekawe. Tam sobie Samuel Skrzypkowski gdzieś siedzi w tle. I mamy przerwę na, na obiad. Y, w tym roku będziemy wybierać nowego przewodniczącego Rady Kościoła, chociaż będzie to ta sama osoba. Brat prezbiter Marek Głodek. Jedynym jest kandydatem, ma prawo do drugiej kadencji, także, także myślę, że go wybierzemy bezpiecznie jutro. No a oprócz tego mamy właśnie różne spotkania dotyczące rozwoju Kościoła, modlitwy, kazania, społeczności. Także jeśli byście kiedyś chcieli przyjechać, to można przyjechać. Niekoniecznie tylko i wyłącznie jako delegat. Delegatów mamy ponad stu sześćdziesięciu obecnie, jest ponad stu dwudziestu zborów kościołów baptystów z całej Polski, zrzeszonych w dziewięciu różnych okręgach. Oprócz tego mamy kilka różnych instytucji, które były reprezentowane. Diakonat powierniczy, który troszczy się o nasze budynki. Mamy, o tu jest właśnie brat, który zresztą przewodzi, jest kanclerzem z Bielska Białej Diakonatu Powierniczego. Mamy seminarium, mamy baptystyczną akcję charytatywną, mamy ośrodek jeden w Żegnowie, mamy wydawnictwo Słowo Prawdy, do którego też mogę zejść i gdzieś tam za chwilę coś może wam pokazać. No i właśnie, i to jest taki zjazd. Zjazd czasami raz na rok, czasami raz na dwa lata. Wszyscy, cały kościół się zjeżdża. Tam pokażę, jest miejsce na kawę i herbatę, gdzie możemy też coś zjeść w ramach przerw. No a teraz zaczyna się przerwa obiadowa. Pierwsza tura poszła na obiad, a druga czeka. Ja jestem w drugiej turze. Przed nami jeszcze cały drugi dzień i jutrzejsze wybory. Także jeszcze dużo się będzie działo. Zejdę sobie na dół. Bardzo się cieszę też z tego, że mamy różne osoby i, i braci, i siostry z Ukrainy, i z Polski, i z innych. Mamy też międzynarodowy kościół. Tu pokażę.
Jak wygląda księgarnia?
Bo sto dwadzieścia to jest dwanaście dziesiątek.
To słusznie, dwanaście dziesiątek to jest to dwadzieścia. To są nasze nowe,
Biblijna taka liczba, dziesięć to jest kurde, wszystko jest nawiązanie do Biblii.
tak jest, nowe książki.
dziesięć przykazań, dwunastu apostołów.
A gdzie jest nowa książka Włodka Tasaka?
Już się sprzedała, nie.
Tu jest. No, no właśnie, kazanie na górze. Komentarz. Tak jest. Panie Boże, błogosław tą konferencję Kościoła, błogosław braci, błogosław siostry, błogosław to wszystko, co robimy. Niech to przynosi jak najwięcej chwały Tobie i niech to również zmienia nasz Kościół na dobre. Z Bogiem, do zobaczenia.